Panie prezydencie, proszę nam powiedzieć, czego dotyczyła umowa podpisana dzisiaj przez pana i przez wójtów z okolicznych gmin?
Stworzyliśmy swojego rodzaju koalicję czterech gmin na rzecz odnawialnych źródeł energii, na rzecz instalacji paneli fotowoltaicznych i pomp ciepła w domach mieszkańców miasta Ciechanów, Glinojecka, Strzegowa i Opinogóry. Te cztery gminy będą współpracowały na rzecz tego, żeby pozyskać środki zewnętrzne z Unii Europejskiej po to, aby dbać o środowisko, po to, żeby też ekonomicznie, jeśli chodzi o ogrzewanie na przykład mieszkań, domów, ciepłą wodę, żeby nie trzeba było korzystać z tych tradycyjnych rozwiązań energetycznych, a żeby można było wykorzystać odnawialne źródła energii. Postawiliśmy pierwszy krok w kierunku pozyskania środków zewnętrznych i myślę, że ta nasza siła, siła tych czterech samorządów i też duże zainteresowanie ze strony mieszkańców, bo w przypadku Ciechanowa ponad 160 wniosków mieszkańców, tak ażeby u nich w domach, w gospodarstwach domowych instalować te panele fotowoltaiczne czy pompy ciepła. To jest spore zainteresowanie. Myślę, że warto ten projekt zrealizować.
Panie prezydencie, a jaki długi okres przygotowawczy czeka miasto, czeka gminy, by ten projekt mógł być zrealizowany? Jaki długi jest proces ten przygotowawczy całej dokumentacji?
Tak naprawdę my już od kilku miesięcy przygotowujemy się do aplikowania o środki, ponieważ w pierwszej kolejności przeprowadziliśmy kampanię informacyjną adresowaną do mieszkańców. Zbadaliśmy zainteresowanie, jeśli chodzi o właśnie instalację paneli fotowoltaicznych i pomp ciepła. Otrzymaliśmy 160 wniosków od mieszkańców. Podobne kampanie, podobną politykę informacyjną prowadziły inne gminy, nasi partnerzy w tym projekcie. A teraz podpisaliśmy porozumienie, zabezpieczyliśmy środki w budżetach wszystkich gmin na wykonanie dokumentacji i pod koniec września będziemy aplikować o środki zewnętrzne i myślę, że w ciągu 5-6 miesięcy od września tego roku powinniśmy otrzymać informację, czy uda się te środki pozyskać.